Cześć wszystkim, ja jestem Zuza i witam Was na kanale Zaksiążkowane.
Ja jestem Tola. Zaksiążkowane.
Mamy tutaj obok nas gościa. Na pewno nie wiecie, kto to jest. Na milion procent, więc możecie strzelać i uwaga, teraz będzie takie oficjalne od ogłoszenie, kogo my tu mamy.
Tu, tu, tu.
Nikt się nie spodziewał, że to będzie Magda getbooky.
Hello!
Serdecznie Was zapraszamy na Magdy kanał getbooky. Pisze się get b o o k y.
Dziękujemy za tą świetną instrukcję pisowni mojej nazwy.
I mamy, przychodzimy dzisiaj do Was z takim tagiem, który w ogóle nagrałyśmy rok temu, natomiast ja nigdy w życiu nie, potem już <laughs> nie znalazłam pliku, który był nagrany i Magda, pamiętam, mnie wtedy zapytała, mówi do mnie: Zuza, jak Ty nie chcesz wstawiać ze mną filmu, to mi po prostu powiedz, a ja taka zapłakana, mówię, przecież ja nie wiem, gdzie to się podziało.
To był pierwszy raz, gdy się spotkałyśmy ogólnie.
To prawda i to nasza przyjaźń jeszcze była po prostu wtedy, wiecie, tak.
Z, w zalążku.
Nie przeszkadzając Toli w jedzeniu bezika, opowiem Wam o tym, co będziemy dzisiaj nagrywać, a mianowicie taki tag, który się nazywa pięćdziesiąt bardzo szybkich pytań i chodzi o to po prostu, że to są takie pytania na wybieranie i to jest w sumie mega fajne, bo to jest takie luźne, a równocześnie możemy sobie chwilę podyskutować o tym, co uważamy o pewnych rzeczach. No i mamy spis, e, spis tych pytań, e, no więc myślę, że bez zbędnego przedłużania zaczynajmy!
Zaczynajmy.
Zaczynajmy.
Magda spóźniła się trochę, ale to
Nie
No.
nic.
spóźniłam się.
Później.
Montuję właśnie ten film i chciałam Wam tylko powiedzieć, że on został nagrany z dwa albo trzy tygodnie temu i jeżeli wyglądamy na tym filmie na zblazowane, to absolutnie takie nie jesteśmy, po prostu jesteśmy we trzy chore i e, zmęczone i ogólnie nasze humory są całkiem niezłe, ale nasze fizyczne jakby samopoczucia, jeśli chodzi o, wiecie, no właśnie fizyczność, to już jest trochę gorzej, dlatego też mm, ten film jest nieco inny niż wszystkie, ale e, bawcie się dobrze. Dobra, słuchajcie, pierwsze pytanie.
Robię to pierwszy raz.
E, twarda oprawa czy miękka?
Twarda.
Twarda.
Miękka. E, twarda jest ładniejsza, ale ja...
Tak, ale miękka jest lepsza do czytania, tak? O to ci chodzi?
Tak.
Okej.
I, a ja wolę czytać niż wszystko.
W ogóle
Ale jakbym miała mieć już wszystkie książki w jednej oprawie, to byłaby to twarda.
byłaby to twarda też.
Ale też wiecie, czym ja się na przykład kieruję? Twarda czasami ma wygięcia na grzbiecie, takie na przykład, bo w pewnym miejscu jest powietrze, a jak się... I, i wtedy jak się je układa, fabryka słów tak czasami ma, bo ona ma takie mm, elastyczne te grzbiety, e, to one wtedy wyglądają trochę nierówno, a jak masz miękką oprawę, to one zawsze są idealnie równe.
No tak, ale na przykład w miękkiej nie złamiesz grzbietu. W twardej nie złamiesz grzbietu, a w miękkiej na zdrowie, a w miękkiej złamiesz.
Dziękuję.
To też brzydko wygląda.
Nie, ona może czytać tak o, <laughs> tylko żeby po prostu nie złamać.
<coughs> Ja też tak robię.
Ale ona mnie zmusza. <laughs>
Pytanie drugie. E, obwoluta z czy bez? W sensie jak czytamy.
Bez.
To jest oczywiste, że bez.
Z, znaczy, no bez, tak, aha, jak czytamy, okej, to bez.
Tak. To było proste. Pytanie numer trzy. E, książki używane czy nowe?
Obojętnie mi.
Mi też.
Ja chyba wolę używane, powiem Wam szczerze.
Nowe, a ja chyba nowe. W sensie jakbym miała już wybrać jedne i mieć tylko te jedne, to nowe raczej.
E, to znaczy ja ogólnie też więcej kupuję na pewno nowych, ale jak czasami kupuję na przykład z Vinted taką książkę, która już była, wiecie, siedem razy czytana, to czuję się tak fajnie.
No. No. Fajnie, z antykwariatu jakiegoś, no.
Mhm. Audiobooki, tak czy nie?
Tak.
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 Czy czasami zdarza nam się kupowanie książek po okładce? Typowo po okładce.
Mi niestety tak.
Tak.
Ja zależy, bo w sensie raczej mam tak, że podejdę do książki, żeby... bo zwabiła mnie jej okładka, ale zawsze muszę przeczytać kawałek opisu.
Tak.
Nie kupię książki, podejdę i o, ma ładną okładkę i kompletnie nic o niej nie wiem, to raczej mi się...
Ja kupiłam.
Chociaż nie pamiętam.
Ja tak kupuję.
Raczej nie, ale nie dam sobie ręki uciąć.
A ty, Tolu, co masz do powiedzenia na ten temat?
Że tak, ale podobnie jak Magda, ja muszę przeczytać opis i jeśli mi się nie spodoba albo mnie nie przyciągnie, no to nie. Ale zawsze tak, tak sroczym wzrokiem potem chodzę.
Ale... Ale kupiłabyś, Zuzka, książkę...
Kupiłam.
Ale nie, chodzi mi o to, że ci się opis nie podobało, kupiłaś, bo ma ładną okładkę.
Nie, nie czytałam opisu. Przyznaję bez bicia. Pytanie szóste. Jaka jest dobra książka ze złą okładką? Mroczna materia Blake'a Croucha. W tym wydaniu, które ja mam. Czyli okropnym.
Gone.
<laughs> Gone.
Dobra książka ze złą okładką.
Tak.
Tak.
Ja ogólnie nie mam za bardzo pomysłu, więc podam Sherlocka Holmesa, bo kiedyś czytałam w jeszcze takim starym, starym wydaniu. Teraz mam nowe, zbiór wszystkich dokonań, ale tak, czytałam starym, więc podaję to.
No to kolejne pytanie. Jaka jest zła książka z ładną okładką?
Papierowy mag.
Eee...
Te książki ze e, złą treścią, a piękną okładką bolą zawsze najbardziej.
No to u mnie nie ze złą treścią, ale książka, która mi się nie podobała, to jest George i Tajemnice Wszechświata, a ma wydanie bardzo ładne.
Tajny klucz do wszechświata, no.
Coś tam, no.
A u mnie pierwsza do głowy mi przy, przyszła, pierwsza do głowy przyszła mi książka Księgi Zapomnianych Żyć, bo ma bardzo ładną okładkę.
No. Ma bardzo ładną okładkę. A była takie w sumie.
No, no, mi się średnio podobała.
Pierwsza książka, którą kiedykolwiek przeczytałaś.
Ojej.
Mała księżniczka.
Stuart Malutki. Taka w takim wydaniu ko- komiksowym trochę.
Wydaje mi się, że mógł być to Mikołajek.
E, ostatnia książkowa seria, którą nam się udało skompletować, że skończyć. U mnie to będzie Wiedźmin, bo skończyłam niedawno panią e, Jeziora i Sezon Burz.
U mnie to będzie Mordka.
W sumie tak, a Tola?
No.
Tola teraz spędzi siedemnaście minut i osiem sekund na szukaniu serii, którą skończyła i okaże się, że skończyła ostatnią serię siedem miesięcy temu. Ale w sumie u Ciebie może być y, zbrodnia niezbyt elegancka, bo jesteś na bieżąco.
A ten? Yy, Krew i miód?
Nie skończyłam.
Okej.
<laughs>
Okej.
Tola ogólnie <laughs> przeżywa załamkę w tym momencie.
Nie, przeżyłam e, retrospekcję całego swojego życia.
Tola przeczytała, skończyła tyle serii, że po prostu teraz nie, nie potrafi wymienić jednej.
Dokładnie.
Zostańmy przy tym, okej?
Dobra.
E, ostatnia książka, którą kupiłaś. Moja kuzynka Rachela.
E, głębinny mórz. Głębi, głębia, tak.
Światło głębin.
<laughs> Czyli cztery miesiące temu.
True.
Co ja kupiłam? Ostatnie kupiłam książki na targach, tylko nie pamiętam, która była tą ostatnią, więc powiem Głębia. Komiks.
E, chwila, to w takim razie u mnie nie głę, e, głę, światło głębi, bo ja też byłam na targach, <laughs> a to było...
A rzeczywiście.
No właśnie.
E, tak, to było nawiedzony dom czy coś.
Nie. Wakacje z duchami, Susan Hill.
Wakacje z duchami, sorki.
O.
Ulubiony gatunek.
Horror i osobliwa fantastyka.
Ja nie mam.
Literatura piękna, fantastyka, reportaż.
Reportaż.
No to po, jak mamy jeden wy
I piękna.
No nie.
wymienić, no to ja tak, to też mogę wymieniać.
No nie, no dobra, jakbym miała jeden, no to literatura piękna, ale...
No ja chyba też...
Osobliwa fantastyka.
Chociaż ja nie wiem, czy nie bardziej non-fiction.
Myślę, że w głębi twojej głowy myślisz o osobliwej fantastyce.
Na pewno! <laughs>
Czy Magda czytała jakąkolwiek książkę z gatunku osobliwej fantastyki?
<laughs> Magda.
Czytałaś Ocean na końcu drogi.
Mm, zrobiłam D N F a.
O! Zuzia, zamieniamy się miejscami.
Trzy razy miałam podejście do tej książki, ja nie mogę. Po Koralinie już nie mogłam.
Nie, do widzenia, do widzenia, do widzenia.
Przepraszam, przepraszam.
No to w takim razie wybrałyśmy sobie gatunek, to teraz jaka jest nasza ulubiona książka z tego gatunku?
Oh my gosh.
Hazelwood.
A nie toksyczny?
Albo toksyczne dziewczyny.
A, widzisz?
To ja zmieniam na literaturę piękną.
Ajajaj.
Dobra.
Ogólnie.
<laughs> E, toksyczne dziewczyny chyba, ale to boli.
U mnie, jeśli chodzi o, o literaturę piękną, Łuk triumfalny.
Ej, słuchałam pytanie.
Tak?
Ej, czytałam toksyczne dziewczyny w tym roku?
Nie.
A.
W zeszłym w grudniu. Albo wcześniej jeszcze. Magda?
U mnie chyba jakoś tak nieznośna lekkość bytu mi przyszła do głowy od razu.
Okej.
No, nieznośna lekkość bytu.
Jaki gatunek jest, który nigdy jest niesięgany <laughs> przez ciebie? Sorry, ale tłumaczę od razu z angielskiego. Erotyk, romans.
Romansy młodzieżowe.
Obyczaj młodzieżowy.
Erotyk, biografia. No.
Biografia w sumie. Chociaż no tak czasem czytam.
Biograf... Nie, ja nie czytam biografii, ale to pewnie dlatego, że nie interesuję się <laughs> ludźmi.
Ja przeczytałam dwie i obie były Bolta, więc...
Ja przeczytałam Marinę Abramowicz, która była świetna.
O, zazdroszczę.
Też możesz.
Aha, a to gdzie jest?
E, u mnie w Poznaniu.
<laughs> Właśnie.
E, próbowałam też czytać biografię Sylwii Plath, Ostatnie dni Sylwii Plath, ale była fatalna.
O, ja czytam właśnie.
I ej, mamy... Ma...
Ale nie to, no ja o dziennika, dobra.
Nie, ale ja nie mówię o dziennikach.
Dostałaś na jakieś święto, nie wiem jakie, ale dostałaś chyba ode mnie, ale nie jestem pewna, biografię Leonardo da Vinci.
True, od mamy, ale nigdy nie przeczytałam.
O.
Natomiast byłam w... na stronie siedemnastej.
A my chyba mamy, nie wiem czy mamy, ale wiem, że zawsze chciałam, biografię Fridy Kahlo, ale nie wiem czy mamy.
Nie mamy.
Kurczę.
Kupię ci. Czy czytamy poezję? Nie zbyt.
Mm, rzadko.
<laughs> Nie.
Znaczy, ja czasem sięgam, ale bardzo rzadko. Kiedyś lubiłam zdecydowanie bardziej. Teraz po prostu chyba nie poświęcam na to swojej uwagi.
Chyba że to, które piszę sama się liczy, to, to nie. <laughs> To tak wtedy.
O, moja mała artystka.
O, nie pokażę tego nigdy. No.
A myślałam, że jestem taką fajną siostrą.
Zraniła się oko.
Bo jesteś.
Pytanie szesnaste. Literatura pięk... E, Co? Literatura popularno-naukowa, tak czy nie? Tak.
Tak.
Nie.
Ale wiesz, lekka popularno-naukowa to jest na przykład Kiedy umrę, zjesz mnie kocie. Czyli jednak tak.
Ale to jest lekka, nie można sobie dopisywać.
Książki dziecięce, tak czy nie?
Tak.
No właśnie, <laughs> zależy. Jeśli je czytałam kiedyś, to tak. Jeśli na nowo, to raczej nie.
U mnie e, zwykle nie przepadam, czasami znajdują się książki, które bardzo lubię. I to jest pytanie, które w Polsce raczej się nie ma e, przełożenia, bo jest pytanie, czy masz jakieś e, boksy, subskrypcje jakichś boksów z książkami.
Mhm.
No kiedyś na przykład Moondrive wysyłało chyba co miesiąc jakąś paczkę, ale teraz takich rzeczy już raczej w Polsce nie ma.
Tak.
Chyba że trzeba by było zamawiać z Ameryki, a to strasznie drogo, więc ogólnie to wszystkie powiemy, że nie. E, jakie są Wasze ulubione rzeczy związane z książkami, ale nie książki? Ja nie zbieram niestety takich rzeczy w ogóle. Ja nie jestem gadżetowa. Wiesz, typu na przykład notesik, ty masz notesik, albo na Funko Pop.
Funko Popy albo coś takiego. Ja kiedyś kupowałam Funko Popy, ale już chcę się ich pozbyć.
Mam trochę Funko Popu.
Ale jest książek.
No nie, ale mam.
Chcesz moje Funko Popy?
<laughs> A jakie?
Wszystkie?
Ona ma dużo fajnych, wiesz.
Mam z Harry'ego dużo, mam jakieś takie, no to to ci dam.
Tak? Biorę.
A i właśnie tutaj doszło do jakiejś, do jakiejś wymiany.
<laughs> Jezu, no. To jest bycie dealerem. Słuchaj.
Funko Popowym.
No dokładnie ty, ale wiesz, za ile one chodzą?
No wiem.
No to na Allegro lepiej sprzedaj.
Nie, dam ci, ale jak nie będziesz ich chciała, to masz mi oddać, ja wtedy je sprzedam ogólnie.
<laughs> Dobra. Dobra.
Jaka jest Twoja ulubiona tera, w, tera, w tym momencie zakładka? Ja kupiłam, a wyjątkowo mam odpowiedź na to pytanie, bo ja nie, nie używam w ogóle zakładek, ale mam, bo kupiłam w Louvre tą piękną.
Tak, ja ją też kocham i mam ją tu nawet.
A ja nie pokażę Wam jej, ale jest z, z obrazu.
A ja też nie, bo mam w walizce, ale no.
Ja mam takie dwie od Wicki, które mam kiedyś zrobiła na początku w ogóle naszego kanału. Takie, które są jakby w żywicy i mają w środku kwiaty i takie zakładki.
No wiem jakie.
I ty swojej nie używasz, więc ci ją zajumałam i teraz ja jej używam.
O.
I ja mam takie dwie.
Dobra.
<laughs>
Jaki jest najdziwniejszy obiekt, jaki użyłaś jako zakładkę? Wszystko.
Mhm.
Skarpetki, okulary,
Widelec.
Telefon.
paragony.
Widelec.
No, widelec, szczególnie czasami, jeśli brudny.
Chustka.
Stopa.
K- ogon kota czasem się zdarzy.
<laughs> Ogon kota! To jestem ja!
Poduszka, róg poduszki, róg koca, wszystko.
Roślina. Doniczka rośliny. I myślę, że tym sposobem wygrałam.
Nie mów tego na głos.
Ej, no tak, w sumie też spoko. E, book jackets. Jackets, czy to są takie...
Tak.
To są te takie, no, pok
No, okładki na ten. No, przy...
Nie, to są...
no wiesz!
pokrowce jakieś takie na książki.
Pokrowce, pokrowce.
Te takie jak ja mam.
Aha.
To ja nie.
Ja mam, ale nie używam. Więc ogólnie.
To chyba nie.
Tola też nie ma, więc nie używam.
<laughs>
Jaki jest twój um, crush książkowy?
No, ja nie mam.
Dużo. <laughs> Praktycznie każda moja ulubiona książka z osobliwej fantastyki, czyli wszystkie książki z osobliwej fantastyki.
No to dawaj jakiś jeden, rzuć bohatera jednego.
Ehm, Wioletka na przykład z serii Niefortunnych Zdarzeń.
True. Mocne.
Mocno wiem.
Eee,
Hazel i Daisy. Obie z serii Niefortunnych Zdarzeń. E, serii e, nie, zbyt niezbyt eleganckiej.
mocne.
No. E, z osobliwego domu pani Peregrine, ta jego dziewczyna. <laughs>
<laughs> Aha.
Wszyscy wiedzą, o co chodzi.
Wszyscy wiedzą, o co chodzi.
E, dobra, to ja mam crusha.
Toksyczne dziewczyny, główna bohaterka.
To ja mam crusha na dziewczynie z ostrych przedmiotów.
<clears throat>
Jak ona miała? No ta, co jest grana przez Amy Adams, ale teraz moje pytanie brzmi, czy ja, czy ja mam crusha na bohaterce Ostrych Przedmiotów, czy mam crusha na aktorce, która grała tą bohaterkę w serialu?
Yy, Koralina.
To jeszcze jest Wiedźmin. Lubię Wiedźmina.
Ciri.
O, the good one.
No właśnie. Wiem.
Dobra, lecąc dalej, ulubiona para z książki. Ja bardzo lubię relację, którą ma Rin z pewnym bohaterem z Wojny Makowej, ale nie powiem z kim, żeby nie było spoilera.
O, ja wiem! Yy, Cud Miód Malina, yy, główna bohaterka ze swoim ziomem.
O, no.
Mm, tacy słodcy.
No, oni byli fajni. No, słodziaki.
Za- zazdroszczę chłopaka. Od, odbiłabym. <laughs>
Słodziaki.
E, tak.
Ty byś odbiła. Wierzę w ciebie.
E, ulubiony zły antagonista e, książki, w sensie no antagonista po prostu.
Hrabia Olaf w Serii Niefortunnych Zdarzeń.
O, dobre, dobre.
Wiem, to było takie szybkie. My zgonu! Kane!
Te, nie wiem, ale nie pamiętam gościa.
O!
Ale ja wam teraz powiem. Hrabia Monte Cristo.
On był złolem?
No nie do końca, ale z drugiej strony jak potraktujemy to pytanie w taki sposób bardzo luźny, to będę mogła wcisnąć wam mojego ulubionego bohatera ever.
Dobra.
W sumie hrabia Monte Cristo to jest mój crush.
To ja powiem bohatera z Cienia Utraconego Świata, ale niestety nie mogę powiedzieć jego imienia, bo to będzie spoiler. Więc myślę, że ci, co czytali, skumają, o kogo mi chodzi.
On jest nieoczywistym, bardzo złym bohaterem.
No tak, ale jest.
Jest wspaniały. dwudziesty szósty, czyli jesteśmy już za połową.
O.
Ulubiona książkowa przygoda. To chyba też w fantastyce by trzeba było szukać w sumie.
No.
Wiedźmin!
O, w sumie, ale te, ale te rzeczy,
Ale jesteś... A, <laughs>
A, tak, ja o opowiadaniach mówię, no.
rzeczy z opowiadań były super.
To było wspaniałe.
No, to prawda.
Więc Wiedźmina.
A i to, to Wiedźmina też. <laughs> Nie,
To
Czyli wszyscy
nie
ja też
zgadzają
mogę.
Wiedźmin.
Wiedźmina.
Okej, teraz do wyboru. Serię, trylogię czy pojedyncze tomy?
Trylogię.
Serię. Co?
Trylogia.
Czekajcie, bo tak wywaliłam z tymi seriami, ale ja w sumie serii nigdy nie dokończam.
No.
Trylogia.
Ja, ja coś nigdy nie kończyłam serii.
Ulubiona adaptacja książki.
Koralina. Ale jestem nieoryginalna.
Okej, to było proste.
Sorki. Ale pomyślę jeszcze, na pewno coś jeszcze jest.
Sherlock Holmes.
Tak, o Jezu, Sherlock Holmes to jest wspaniałe.
O! Serial.
Ale ta nowsza.
Ale serial.
Serial.
Serial, serial.
Tak, serial.
Jurassic Park. O ja przepraszam bardzo, Jurassic Park to jest absolutne złoto.
O!
Duna!
Jezu!
A no właśnie.
Duna!
No.
Tak.
My, my teraz z Tolą jesteśmy tak zakochane w Dune.
Boże.
Wiecie, wiecie jak bardzo się Toli Duna spodobała?
Mój cały TikTok jest w Dune. Ja po prostu marzę o chwili, w której ja przyjdę do szkoły z Duną i...
O.
Możesz wziąć na razie powieść graficzną.
Nie, nie, nie wezmę do szkoły.
E, ksio- te y, adaptacje filmowe czy serialowe?
Se, no.
Serialowe.
Tylko z drugiej strony, jakby Duna była w serialu, to już nie byłaby taka epicka.
No, to prawda.
To zależy.
No.
Ja chyba jednak i tak serialowe.
Filmowa.
Eee, ja serialowe, bo seriale lubię bardziej niż filmy, co nie zmienia faktu, że nie wiem, to zależy od książki bardzo mocno.
Jaka książka potrzebuje adaptacji?
Toksyczne dziewczyny.
True. Hazelwood.
Eee, tak, hej, o Boże, ja, ja jestem, ja, ja mogę być Alice, please, please, please. <laughs> Marina! Marina, seria niefortunnych zdarzeń, chyba że ma którąś
Ma.
Wojna makowa. Ja bym chciała Wojnę makową zobaczyć,
ma.
O!
Przepraszam, przepraszam, ja wiem, że ma.
ekranizację.
Dobre, dobra. Wojna makowa jest dobra.
Mhm.
Ej, i w sumie to jest jakby oryginalne, ale kiedy umrę, zjesz mnie kocie. Uważam, że byłoby to ciekawe, bo ja teraz wpadłam.
Ale to w, w formie dokumentu?
Nie, w formie takiego serialu, że każde pytanie to jest jeden odcinek i to są jakby, jest główna bohaterka, która tak omówi, tak jak Lemony Snicket, e, która mówi, zaczyna i tak dalej, tak humorystycznie jak to ona, e, i potem tam pod, jest akcja.
Rozumiem. Spoko.
Ej, słuchajcie, reżyserowie, którzy to oglądają, weźcie to zróbcie, co?
E, ulubiony fantastyczny świat.
<laughs>
Mm.
Ja niestety,
Trudne.
Harry Potter, przepraszam.
no właśnie też chciałam pomyśleć niestety o Harrym Potterze, ale
No.
Definitywnie.
poczekajcie, nie, no dobra, ej, tyle fajnych światów czytałam, że dam radę wysilić się na coś lepszego. Pustynny Książę, Duna.
Okrutny książę i Duna.
Okej, okej, Okrutny Książę to jest też mocny wybór. E, bardzo lubię świat mroczniejszego odcienia magii. Jak będą tu jakieś dziwne cięcia w tym filmie, to tylko dlatego, że Magda miała taki kaszlu.
Mhm, przepraszam.
Także się nie przejmujcie.
Ja też mówię to, co Zuzia mówiła, w sensie, że e,
Że co?
no ta złota książka, Lajra, Lajra.
Pustynny Książę. Aha! Mro, mro, mroczna materia.
Tak, tak.
O, ale to już ma swoją adaptację, misiu. Przecież oglądałaś ją na H B O.
No, oglądałam, ale my mówimy o czymś innym.
Ale my, ale my mówimy o światach fantastycznych. Ta została przy jakimś tam piątym pytaniu.
No.
Jaka jest książka, którą kochasz, a ludzie o tym nie wiedzą? No to u nas raczej wszyscy wszystko wiedzą.
No właśnie, tak, no, jak mówimy o książkach cały czas, to raczej.
Ej, dobra, wiecie, o czym możecie nie wiedzieć, skoro e, jakby nasz, <laughs> nasz kanał jest taki duży, ja ostatnio o tej książce mówiłam w ogóle rok temu.
Ja wiem, a nie, to to już mówiłam.
E, pewnie o tym nie wiecie, ale ja, ja jestem i byłam fanką Trzech kroków od siebie.
To wiemy.
O, no ale wiesz, bo oglądasz nas od dwóch lat.
Możecie, możecie, może mogli, osoby mogły nie wiedzieć, nie pamiętać i tak dalej, także ja naprawdę jestem fanką i no to jest mój jakby, no wstyd mój, ale uwielbiam Trzy kroki od siebie.
Okej.
No czemu wstyd? No książka jak książka. E, jaka, i teraz to będzie pytanie, w którym ja będę błys- błyszczeć. Jaka jest popularna książka, której bardzo nie lubisz?
<laughs> Dajmy jej, jej godzinę.
Nie, no żartuję. Nie, no nie będę, bo wy wszystko wiecie.
<laughs>
No, wy wiecie, jakich książek ja nie lubię. Na przykład chociażby ostatnio, no dobra, ostatnio to żadnych nie lubiłam. E, nie lubiłam Wielkiego Marszu, nie lubiłam Joylandu Stephena Kinga.
O Jezu, Joyland to był dramat.
To był dramat.
Dramat.
Nie podobali mi się Władcy Much, Władca Much. E, nie za bardzo mi się podobała Duma i Uprzedzenie. To teraz wy.
Z takich, co ostatnio czytałam, to najmniejsze wrażenie zrobiła na mnie właśnie Joyland, bo to we wrześniu czytałam.
A ty, Misiu?
Y, ogólnie nie, nie rzućcie się na mnie i, i wy, i wy, <laughs> ale ja nie jestem jakąś super fanką, super duper ekstra ultra fanką e, jakby żni żniw.
Czasu żniw?
Tak.
Ale my to wiemy, spoko, ale nie, ale nie
No.
Ja nie czytałam.
hejtujesz tej książki.
Tak? A to okej.
Hmm.
<laughs>
Ulubiona książka z dzieciństwa. Mała księżniczka i seria niefortunnych zdarzeń. I opowieści z Narni.
Szybka jesteś. E, tak, Mała Księżniczka i opowieści z Narni.
Dzieci z Bullerbyn.
Żyje, żyje opowieściami z Narni. Mikołajek.
Mikołajek, no.
Mikołajek był słodki.
Koszmarny Karolek.
O tak, pamiętacie Koszmarnego Karolka?
O rany, kochałam to, uwielbiałam to. No, Koszmarny Karolek.
Jaka jest książka, która zmieniła wasze życie?
O rany, dużo ich.
Rok osiemdziesiąty czwarty.
Złodziejka książek chyba w pewnym stopniu.
O.
Marina? Czy Marina nie zmieniła trochę twojego postrzegania literatury?
No, w sumie trochę prawda. Bo Marina mnie złapała, kiedy nie miałam w ogóle ochoty na cokolwiek, dlatego Marina tak.
O. U mnie bez matek. Jakoś tak, no, dużo zrobiła w głowie.
Okej. Książka, której nienawidziłaś w szkole. Mistrz i Małgorzata. I dziady.
Hobbit.
Krzyżacy.
Felix Dnika.
O, to pamiętam.
O!
<laughs>
Czy zbierasz książki? Tak.
Nie!
Nigdy w życiu, nie wiem w ogóle, nie czytam.
To nie ja. To, to nie ja.
Ja zbieram.
Tak, no zbieram, zbieram. Ogólnie wstawiałam
Aha, bo ja zro... Ja w ogóle nie szczaiłam twojego sarkazmu.
Jezu, macie jakiś problem sark- sarkastyczny.
dramat. Z kim, z kim, z kim my nagrywamy?
Nie, nie wiem.
E, ogólnie to zrobiłam ostatnie porównanie mojej biblioteczki. Dwa lata temu było na niej sto książek, teraz jest osiemset. Dzień dobry.
Ale też no, trzeba przyznać, że my jako influencerzy dużo książek dostajemy bardzo, nie?
No.
Od wydawnictw, więc jakby na przykład u mnie, u mnie też
No tak, to prawda.
Influencerzy.
jest, no, ale no co, no książkowi influencerzy, no.
No książko.
<laughs> Influencerzy.
E, czy czasami e, darujemy komuś książki?
Nigdy.
Tak.
No jak, kochanie?
Wolę kogoś strzelić mieczem, niż komuś darować książkę.
No to był sarkazm.
Przecież my, my nawet w zeszłym roku, w zeszłym roku nawet ym, oddałyśmy książki do domu dziecka tutaj niedaleko od nas,
Ty masz jakiś problem dzisiaj.
No, to prawda.
e, ale poza tym też dajemy dużo znajomym.
Tak, na przykład nasi rodzice, jak tylko ktoś do nas przychodzi, to jak już mają wychodzić, to chodźcie do nas na górę, <laughs> mamy książki, jakiś towar.
Magda?
Tak, powiedziałam już na początku, tak, tak, tak.
Aha. E, jaki jest twój ulubiony taki do czytania ym, przekąska? Kiedyś był to słonecznik do z łuskania.
Orzeszki.
Teraz w sumie nie jem, za, ja tak przekąsek już staram się nie jeść, bo to wiecie jak to jest, jak się ma dwadzieścia jeden lat, nie? Jak się je przekąski.
Nie ten metabolizm już.
<laughs> Nie tak jak było dziewiętnaście.
Orzeszki. Ostatnio.
A to laty?
Pistacje, ale ja rzadko jem pistacje.
Bo są drogie.
<laughs>
Jaka jest wasza ulubiona pozycja do czytania?
Jaka pozycja? Aha, że pozycja.
Ja wam pokażę, jak, w jakiej pozycji ja czytam książki.
Ja tak chyba.
A ja tak o.
A ja tak.
No, to prawda.
Jak taki żul.
To ja najczęściej tak o i nogi muszę mieć zawsze do góry, co nie?
A to nie, to ja tak przed sobą.
Nogi muszę mieć do góry.
Okej. To tyle.
A ja to w ogóle najbardziej to lubię tak się skulić i tak o sobie czytać tu i mam tu książkę.
To nie fajnie.
Yy, I muszę znaleźć jeszcze, no.
Strasznie nisko.
Ale czuję się wtedy tak bezpiecznie.
I muszę mieć jeszcze wtedy kota z boku, bo jeśli nie, to pozycja jest nieudana.
No wiadomo. O, słuchajcie, ostatnie siedem pytań. Naturalne światło czy światło lampy?
Lampa.
Lampy. Ja lubię, jak jest ciemno, jak czytam.
Dlaczego macie okulary? <laughs>
True.
Naturalne.
E, w środku czy na zewnątrz? Na zewnątrz.
Na zewnątrz.
W środku. Za, hałas, za duży hałas.
E, łamać grzbiety czy nie łamać grzbietów?
Nie.
Nie.
Nie, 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 nie.
Nie obchodzą mnie te grzbiety. <laughs>
Ale ty nie łamiesz, bo ci siostra zabrania.
No. <laughs> No zabraniaj to.
E, czy czytamy w innych językach? Tak.
Tak.
Tak, ostatnio, ostatnio czytałam po arabsku, bardzo mi się podobała.
Tola też będzie czytać. To tym razem zrozumiałam
Super.
<laughs> No fajnie, za którymś razem.
sarkazm.
Ogólnie to był już tak oczywisty sarkazm.
No.
Dzięki, dziewczyny. Ja chciałabym bardzo podziękować moim dzisiejszym gościom na tej kanapie, że są takie wspierające mnie. E, Tola czytała po angielsku Heartstoppera. A ja z
Jej, mój
A nie liczy się.
kolei, a ja z kolei po francusku y, czytałam Harry Pottera.
patronat.
Więc czytam w sumie, znaczy no tak trochę biednie.
S'il vous plaît, pardon? <laughs>
Uuu. E, jakie książkowe serie chcesz skończyć w tym roku? Ja w sumie, ja bym chciała wam
Oui.
Temat rzeka.
powiedzieć, ja, ja jestem z siebie dumna, bo ja skończyłam Wiedźmina i Cinder.
Nie chwal się, co?
Ja chciałam Wiedźmina skończyć ogólnie.
Przestań się chwalić.
Jesteś na trzecim tomie.
A możesz przestać?
<laughs> Ja słuchajcie, jakby,
Ej, tam za nami zachodzi takie ładne słońce.
O no.
no to prawda, tak norwesko, ostatnio patrzyłam.
O.
Yy, słuchajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem, dziewięć, dziesięć.
sto, sto piętnaście.
<laughs> Około tak gdzieś mniej więcej.
E, no, no dobra, to czy nie wybieramy żadnej?
Pozwolimy sobie tutaj nic nie wybrać.
Tak.
Jest ich ogólnie dużo.
Czy mamy ulubionego book influencera? No ja mam i jest to Emily in Books.
Ja też mam.
Books with Chloe.
A co ty?
Chciały tak, żebyście nawzajem na siebie pokazały. Ojeju.
O Boże!
Books with Chloe i Tola.
<laughs> Dzięki,
Złamało mi to serce, mo- moja głupota.
No, to było słabe ogólnie.
Było.
Przepraszam.
Nie.
Ty jesteś moją ulubioną
Nie odpuszczaj jej.
<laughs> Nie odpuszczam.
influencerką.
Oprócz Emily.
Nie, uwielbiam Emily with Books.
Wiem.
Books with Emily Fox.
Bardziej niż swoją siostrę.
Nie pomyślałam po prostu o tobie.
<laughs> No właśnie.
Ale to jest świetne wytłumaczenie, ratuje cię z tej sytuacji.
Widać.
I teraz pytanie pięćdziesiąte najinteligentniejsze. Czy masz kanał na YouTubie lub inny blog lub social media?
No ogólnie to nie
Nie.
Myślałam o założeniu kiedyś.
posiadam, ale jakby znajomi powiedzieli, hej Tola, no chyba coś się świrnęło. No i tak mówię, że no tak, no to co będę ja.
Dlatego <laughs> nie, nie ma.
Co ty gadasz w ogóle?
Ja już się wyłączyłam.
Zgubiłam się w trakcie już.
Ja się wyłączyłam, bo już tylko myślę o tym, że skończyliśmy nagrywanie. Słuchajcie, dzięki wielkie za oglądanie naszego filmu. Był na pewno zabawny bardzo, przynajmniej ja poświeciłam trochę swoją głupotą dzisiaj, ale na swoją obronę powiem, że czuję się nie najlepiej.
Tak.
No i co? No i słuchajcie, napiszcie nam na przykład wasze ulubione pytania i wasze odpowiedzi na te ulubione pytania. Dziękujemy bardzo Magdzie, że chciała być i nagrać z nami film.
Dziękuję za zaproszenie.
Magda, jakbyście jeszcze nie widzieli.
To jest Magda.
Wow.
E, no i tak, mamy takie same tatuaże, możesz Magda pokazać.
No właśnie, w końcu, w końcu to usłyszycie, bo to są zawsze pytania.
I Tola. E, I Tola sobie zrobi razem z nami, jak tylko będzie miała szesnaście lat.
No.
E, więc jesteśmy gangiem.
<laughs> Świeżaków.
Różanym gangiem. E. <laughs>
Te żarty dzisiaj to już jest too much.
Ty, I tym pozytywnym akcentem będziemy się z wami żegnać. Trzymajcie się ciepło.
Trzymajcie się zdrowo.
Cześć!
Cześć!
A ty co?
Nie wiem. <laughs> Cześć!
Jeszcze raz.
Raz, dwa, trzy.
Cześć!